Siemanko wszystkim, na naszym kanale dawno nie było leśnego vlogasa. Idę przejść się za grzybkami. Lipiec jest dość deszczowy, ale mimo iż jest sporo deszczu, jest chłodno, nie ma w tym roku aż tak komarów. Więc no tak, takie są plusy, nie? <clears throat> Jest dość mokro, więc podejrzewam, że mogą się już pojawić jakieś pierwsze grzyby w lesie, więc idziemy się, przejdziemy, zobaczymy, czy coś jest. W internecie się ogólnie ludzie śmieją, że papierowe słomki z recyklingu i nakrętki uratowały planetę. Znaczy Polskę uratowały, bo u nas jest bardzo chłodno. Maj był bardzo zimny, czerwiec nie wiem, bo nie byłem w czerwcu w ogóle w Polsce i lipiec jest bardzo zimny, więc no to co ja poradzę? Nic nie poradzę. Jadę ogólnie dzisiaj na falę uderzeniową skondensowaną, ze względu na to, że mam zwapnienie lewego barku i to jest dość uciążliwe. To jest dość uciążliwe ogrodzenie. Już ludzie się budują. Nawet tutaj. Jakiś czas temu, 2 lata temu, tak miałem problem z lewą ręką. Nie mogłem w ogóle do tyłu brać, ale ja tylko do tyłu nie mogę ruszać. Nie? Tak, o, tak do tyłu, o tak, tak, tak. Teraz już w miarę mogę, ale też jest troszeczkę to ograniczone, aż tak bardzo nie boli. Ej, tam rehabilitacja, komplet badań, USG, rezonans i wyszło, że jest jakieś tam nieduże zwapnienie. Jakoś tak mówię, jak nie będę tych konkretnych ruchów robił, no to idzie zapomnieć o tym. No i z 2 lata miałem spokój. Nawet jak tam do tyłu rękę brałem, czy chodziłem na masaże, jakoś to nie było takie upierdliwe. I teraz ostatnio nic nie robiłem takiego. Wiadomo, co trochę tam ćwiczyłem w domu, ale nic takiego nie robiłem tą ręką. I kurde, taki ból w las, ani spać na tej stronie, ani nic nie mogę pociągnąć, taki ból. Poszłem do fizjoterapeuty, wziął tam ponakuwał, wziął, obczaił te badania i mówi, ty, mówię, kurde panie, ja nie będę żył z takim bólem, ja pierdzielę, nie? Bo to boli jak ta lala. A on mówi, przecież to jest zwapnienie. Jak jest młode zwapnienie, no to się wstrzykuje jakiś tam kwasik czy nie kwasik i to rozbija. A powiedział, a teraz takie to idziesz na falę dźwiękową, oni to rozbijają. Tam 3-4 sesje, w zależności jak mocno to zbite jest. Potem to się wchłania i wywalone. A mi ortopeda powiedział, że tak ma być, albo operacja. Albo przyzwyczaj się do bólu, albo operacja. A tu faktycznie pamiętam, że było coś takiego jak fala, bo wiem, że na ostrogi też się takie właśnie fala robi, na właśnie na takie zwapnienia. To falą dźwiękową się to wszystko rozbija.
Więc no pójdę dzisiaj, zobaczymy, jak to będzie. Zresztą dopiero dzisiaj taki pierwszy dzień, gdzie wyszłem, jeszcze się ciężko oddycha, chodzi. Jakieś dziadostwo mnie dopadło. Nie dość, że zapalenie ucha, to jeszcze jakieś gardło, taki dziwny ból. Jakiś kurde, jakiegoś pseudowirusa przywiozłem. Ale nie powiem wam skąd. Więc mogę wam zaspoilerować, że w tym roku ogólnie będzie grubo. W tym sezonie będzie grubo. Biorąc pod uwagę, że mam dla was mega niespodziankę 2 sierpnia. Później jeszcze, nie liczę, że będzie sporo rakiero, w tym fajnych produktów. Będzie nasza kostka dla każdego na niskim budżecie. No to jeszcze będą was czekały fajne vlogi oraz testy na głównym i na tym kanale, więc według mnie warto będzie poczekać, więc będzie naprawdę grubo. Ten jubileuszowy rok będzie naprawdę spory. Jeśli chodzi o luźne strzelania, bo dużo osób mnie męczy o te luźne strzelania, jest parę rzeczy, dlaczego ciężko jest nagrać luźne strzelania. Przede wszystkim pierwszy atrybut to jest cena pirotechniki. Kiedyś pirotechnika była tak tania, że to się po prostu w taki sposób utylizowało pirotechnikę przez luźne strzelania. Teraz pirotechnika jest dość droga, nawet jakieś pirobajery, jakieś duperele, jest to dość drogie. Ja na razie to zbieram, żeby w odpowiednim momencie kiedyś tam właśnie takie luźne strzelanko nagrać. Druga sprawa. Ostatnio w ogóle strasznie ludzie się zmienili, jeśli chodzi o fajerwerki. Straszna nagonka jest, bo strasznie płaczą. A wiecie, wiadomo, pójdziesz gdzieś postrzelasz. Kiedyś to ludziom nie przeszkadzało, dudniło się nawet całymi dniami i nie było lipa. A teraz człowiek pójdzie trochę postrzela, już jest jakaś lipa i już jest jakiś płacz, lament. Ale spokojnie, postaram się nagrać. Wiadomo, już nie będzie takiego luźnego strzelania, jak to było kiedyś, że było strzelanie no limit. Przekraczaliśmy wszystkie granice. No bo niestety no, żyjemy w takim państwie, że dla dobra branży nie wolno wszystkiego robić, a jak robisz coś, czego nie możesz robić i szkodzisz branży, latający kleszcz, no to cię po prostu grzecznie, uprzejmie doniosą na ciebie, żeby cię... Albo będziesz grzeczniutko nagrywał filmy, albo po prostu cię zniszczymy. I tyle. Więc wybrałem to po prostu opcję, wolę grzecznie nagrywać filmy i nie srać do branży, bo nie powiem, że nie, te akcje, co żeśmy odpierdzielali kiedyś, to nie były dobre zbytnio dla branży. Ja wiem, że to promowało branżę, bo można było za pomocą fajerwerków wszystko robić, wysadzać kible, robić latające wanny domowymi sposobami i tak naprawdę nie naginałem zbytnio mocno prawa, bo rzucając 5 paczek dumbumów 5G i podpalając tylko jedną petardę, mogliśmy uzyskać taki efekt. No ale to też było szkodzące dla branży i mogli przez to upierdzielić całą branżę, więc po prostu dla dobra wszystkich i też dla branży Ogarnąłem się troszeczkę z tym. Zresztą niedługo 40 na karku, to już wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Tam jakiś wigwam przede mną jest. Ty, niby padało, tyle padało, a idę lasem i jest sucho. I nawet muchomorów nie ma. Patrzcie, jaki wigwam w lesie. Aha. Pewnie jakieś dzieciaki albo jakiś ten se tu gościu zrobił. Zresztą tutaj, by the way, tu niedaleko siedział gościu, który w krzakach, który filował chałupy. On dość długi czas siedział. Nie przyszedł na jeden dzień, tylko siedział tam, nawet sobie rozbił namiocik, strapa. Siedział dość długi czas. Ognisko w dole, czyli jak Szlędego kiedyś byliśmy ze Szlędim na szkoleniach, to właśnie nam pokazywał takie taktyki, żeby nie zostać wykrytym. I gościu sobie tak siedział niedaleko nas w krzakach, ile? Z 300 metrów od naszej chałupy i obserwował tam, gdzie świeże budowy były, obserwował, gdzie są ludzie, gdzie nie ma ludzi. I Brajda któregoś dnia chodził na grzyby, przez przypadek to znalazł. Ale gościu zostawił cały swój sprzęt, i siekierę, i te trapy, i to wszystko. I teraz takie pytanie, bo jeśli ktoś by się wynosił, no to raczej by zabrał, by po sobie ogarnął, nie zostawiałby sprzętów. A tu cały ten sprzęt został, wszystko. Nie było żadnych fantów, znaczy może tam jakieś gwoździe, nie gwoździe, jakieś młotki, takie sprzęty mało wartościowe były. Ale to nie było nic sprzątnięte, czyli albo on bardzo szybko musiał się stamtąd ewakuować, albo po prostu ktoś go dopadł i zrobił mu małego samosąda. Więc tak to też podejrzewam, że mogło być. Zresztą coraz więcej jest właśnie takich ostatnio napadów. Ludzie obserwują i robią włamy. No ale cóż poradzisz. <clears throat> Ostatnio wrzuciłem wam test dzwonka. Dzwonek. Alarm rowerowo-samochodowy. Fajna sprawa. Ogólnie elektrykami się mega fajnie jeździ. Muszę się wam pochwalić, tak jak ostatnio miałem laryngologa właśnie z tym uchem do Warszawy. No mówię, no to tak, do samej Warszawy tam wjeżdżać, tak jak pole Mokoto, nie pole Mokotowskie, tylko Wilanowska. Jak to się z Warszawy, no to tam samochodem jechać <coughs> można, ale później do godzina 16, no to wiadomo, to wszystko będzie zapierdzielone, więc mówię, Mańka ma rower, ja mam rower, znaczy godzinę czasu będziemy jechać na spokojnie. My ty, no to jedziemy. I pojechaliśmy rowerami. Człowiek przeziębiony, wiadomo, to ucho bolało, no to człowiek chory tak nie ma weny jeździć rowerem, bo po prostu ledwo się porusza. Jeszcze facet, jak ma temperaturę 37, to już jest wzywa i tak księdza. I Ty, nawet nie ma muchomora, nawet muchpsiaka nie ma nigdzie. Już nie mówię o kurkach, czy prawdziwkach, czy koźlakach. Nie ma nic. I tym rowerem się pojechało, nawet się człowiek nie spocił. To przede wszystkim rowery elektryczne to jest duży fan. Trzeba sobie uświadomić, po co komu jest rower potrzebny. Tutaj jakieś martwe ule są w ogóle. Patrzcie, tak człowiek pochodzi. To jakaś borsucza nora. Tam ule zniszczone, poukładane na kubkę. Tu ule zniszczone, poukładane na kubkę. No, a tutaj co chodziłem, to zawsze były takie ładne prawuchy. Ale lata tych latających kleszczy i muchy końskie. Kurde, muchy końskie najgorsze. No poszła. No i wszystko zależy, do czego wam taki rower jest potrzebny. No bo jeśli ktoś nastawia się, że będzie jeździł rowerem, żeby schudnąć, to roweru elektrycznego nie polecam. No ale niestety muszę was zasmucić. Z rowerem to jest tak jak siłownią. Na początku jest słomiany zapał, fajnie, chęci mamy, pojeździmy tydzień, dwa, nie widzimy rezultatów i po prostu motywacja zdycha. Bo taka jest prawda, bo takim rowerem naprawdę trzeba bardzo dużo jeździć, żeby schudnąć, a przede wszystkim, żeby schudnąć, no to trzeba zrobić deficyt kaloryczny, trzeba by mi po prostu wpierdzielać. To jest pierwsze primo custimo. Drugie, dla kogo rower, dla kogo zwykły rower przede wszystkim? Rower zwykły dla tych, co chcą schudnąć, dla tych, co po prostu chcą sobie wyrobić zarąbistą formę, kondychę, dla takich osób. Rower elektryczny jest bardziej dla osób dojazd do pracy. Pojadę do takiej Irenki, no to sam dojazd, potem tam trzeba pracować fizycznie przez 8 godzin, człowiek się napierdzieli, więc potem no tej siły nie było, żeby wracać. W moim przypadku, jak do Irenki jeździłem, to zawsze jeździłem pod górkę i zawsze pod wiatr, więc do tej samej roboty mi się mega ciężko jeździło, że już na dzień dobry przyjeżdżałem, to byłem cały spocony, zgrzany i już mi się nie chciało po prostu. No ale za to do domu było dobrze, bo wracało się z górki i zawsze wiatr w plecy, więc jakoś to wychodziło. Więc rower elektryczny polecałbym do pracy. Fajna alternatywa, żeby się nie kotłasić w komunikacji miejskiej, bo na przykład z Piaseczna do Warszawy kiedyś była masakra, żeby dojechać. Odcinek tam, nie wiem, 6 czy 8 kilometrów, a jechało się ponad 40 minut, bo wszystko w korkach stało. Pyk, tak na rowerek, lecimy. Więc to też jest fajna alternatywka, żeby nie stać w komunikacji miejskiej, żeby nie stać w korkach. Dojazdy do pracy. Dla mnie rower elektryczny na przykład służy, żeby przemieszczać się z punktu A do punktu B, czyli na przykład do lekarza, do paczkomatu, do sklepu. Mam ochotę jechać do Stasia na cmentarz, to jadę na cmentarz. Mam ochotę jechać tu, jadę tu. Po prostu służy mi do przemieszczania się. Tak jak mi służył przedtem samochód, to teraz służy mi rower. Tylko z taką różnicą, że nie beceluję za paliwo, ewentualnie no, trzeba naładować tą baterię.
Więc tylko taka jest ta różnica. No i samochodem, no to wiadomo, człowiek dupsko posadzi i nie ma żadnego ruchu tak naprawdę. A tutaj jednak rowerem, no to jakiś tam minimalny ten ruch jest. No i tak jak ja jeżdżę na strzelania, nie strzelania, więc dla mnie taki rower, fatbajczek to jak po prostu znalazł. Ja się nie nastawiam, żeby chudnąć, ani żeby się po prostu spocić. On ma mi służyć jako alternatywa dla samochodu. Normalnie to bym sobie kupił pewnie jakiegoś skuterka. Kiedyś miałem zresztą motorek, Romecika. Właśnie po to, żeby mi służył do dojazdów do pracy, dojazdu z punktu A do punktu B. Tylko różnica była taka, że rowerem wszędzie się wtarmoszę, a niestety motorkiem się wszędzie nie mogłem wtarmosić. No niestety. Więc to była taka różnica. Zresztą Kaczorowi ostatnio dałem, jak byliśmy. Kaczorek się przejechał. O, muszę z Matulą pogadać. Muszę z Matulą pogadać, jak się zgodzi, to na spółę byśmy wzięli. Mówię, Kaczor, jakbym kiedyś jeszcze jakiś rower dostał na testy, no to ci zawsze tam mogę odsprzedać, nie? No ale na razie się nic chyba nie planuję, żebym jakiś rower dostał na testy. Chociaż nie ukrywam, chciałbym jeszcze zobaczyć, jak się jeździ fatbike'iem, ale dużym fatbike'iem, nie takim jak ja mam średnim. I chciałbym też zobaczyć, jak się jeździ góralem elektrycznym z pełną amortyzacją, czyli przód, tył. Jeszcze takie chciałbym zobaczyć, czyli fatbike, przód, tył, napęd i góral z pełną amortyzacją elektryk. Jeszcze takie dwa rowery chciałbym zobaczyć i by mi tak naprawdę wystarczyło, miałbym wtedy podgląd, bo mam rower miejski, mam średniego fatbike'a. Jeszcze te dwa chciałbym zobaczyć, jak się takimi <clears throat> jeździ. Tak jak mówiłem, ja w rowerach elektrycznych widzę przyszłość. Tak jak mówiłem, są ludzie, którzy twierdzą, że to szmyl, co Chińczyki, nie Chińczyki, to tego. Ale teraz takie pytanie. Przecież wszystko jest w Chinach produkowane. Niejednokrotnie zdarzają się takie sytuacje, że w tej samej fabryce są te same części produkowane, tylko na jednych macie oryginalny napis, a na drugich po prostu tego napisu nie ma. I więc w tym momencie tu płacicie za napis. Niejednokrotnie tak było. Prosty przykład. Miałem kiedyś takie buty z nosorożcem. One kosztowały 450 zł w sklepie, a ja identyczne, identyczne, nie to, że była inna wkładka, jakość wykonania, identycznie, 1 do 1, zapłaciłem 80 zł na, to chyba bakalarska była, na bakalarskiej. No i tak kupiłem. Mówię, a, takie specyficzne buty brązowe, bo ja w brązowych butach nie chodzę. A to nawet nie skóra, tylko taka skaja była. Nie, wziąłem.
A, jest to jest. Myślałem, że grzyb. Nawet muchomora nie ma, nawet psiaka. Nic nie ma. Jest martwo. Tutaj już jest tak, tutaj troszeczkę rzadszy las jest. Ta ziemia jest wilgotniejsza, ale w tym miejscu zawsze rosły jakieś kurwa psiaki. Nie ma nic. Nie ma nic. Dlaczego nie ma nic? Bo jak las rósł, to ta symbioza grzybni była zachowana. Przetrzebili las, przecięli i już teraz kurwa nie ma. Oni tu wszędzie poprzecinali las. Mieliśmy miejsce obok chałupy na podgrzybki, takie ładne podgrzybki. A ty Końska mucha mnie w łokieć ugryzła. Było takie miejsce, gdzie mieliśmy takie prawdziwki, podgrzybki. Przyjechali i przetrzebili las. Nie ma. No niestety. I wracając do tych butów. Wchodzę do CCC, ty, Mańka, takie buty jak moje, co ty gadasz? Biorę, ściągam swojego, biorę tamtego i oglądam, ty. To wszystko to samo, jeden do jednego, tylko mówię ten 450, aż baba przyszła, o co chodzi, bo zacząłem kombinować, wiesz, zostawiłem swojego, założyłem tamtego i tak wiecie, przymierzam tego, tamtego i ona chyba się jornęła, że chce podmienić buty. Wyjdę w markowych, a zostawię te, bo to w tamtych czasach 450 zł to było pytem, bo wtedy mniej więcej wypłata to była do 2000 zł, więc 450 to 1/4 wypłaty, to teraz liczmy to z 1000 zł kosztowało. I wiecie, ja tak się kręciłem, bo te buty były na wystawce, nie to, że one gdzieś tam były, tylko była taka wysepka i na tej wysepce ten konkretny but był. Dlatego moją uwagę zwróciło. I ona aż przyszła, kurde, patrzyła, co ja tam wiecie, no czy ja tych bucików nie podmieniam albo coś tego, mówię, identyczne. Mówię, pani kochana, właśnie przyglądam się to. A mówię, gdzie pan te kupiłeś buty? No mówię, na bazarze kupiłem ten. Ona się tak patrzy, nie do wiary i patrzy, to mówi, tylko się różni tym, że tu jest ten nosorożec, a tu nie ma. W ogóle tutaj coś kopali, nie wiem, tu chyba był wyciek gazu, był gdzieś w tym miejscu. Jak oni w ogóle wyczuli, że tutaj jest wyciek gazu? Ja tutaj chodziłem, pamiętam to chyba z 3 miesiące temu, jak oni przyjechali, pytam się, panowie, co tu się stało, bo tu garnek, tutaj szedłem z garnkiem, bo tam szedłem garnek odpalać. Ja mówię, panowie, a co tu się dzieje? A oni mówią, ty, no wyciek gazu jest. I tutaj kopali. Mówię, ale jak oni wyfilowali wyciek gazu, czy oni mają jakieś urządzenie? Chociaż, nie, teraz bardziej ziemią śmierdzi taką. Ale przez chwilę tak zajechało gazem. Więc ja tam się nie nabijam, bo wszystko jest chińszczyzną, wszystko tylko wiadomo, w zależności co jak było wyprodukowane, nie? I gdzie było wyprodukowane, bo wiadomo, są fabryki, tak jak powiedziałem, że może to wyjść z oryginalnej fabryki tylko bez tego znaczka i płacicie o wiele taniej, a może być po prostu podróba podróby, czyli dajmy słowo, jest fabryka Samsunga, baterii Samsunga i po prostu one tam z lewa sobie wychodzą też te baterie Samsunga, tylko bez znaczka Samsung i byłoby taniej, ale też są fabryki podrób podrób, czyli podrobimy po prostu Samsunga. Czyli to nie wyjdzie z fabryki Samsunga, tylko wyjdzie po prostu z fabryki na przykład Cing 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 i po prostu podamy, że to jest Samsung Tylko z jakąś tam na przykład małą literóweczką, żeby ktoś się może nabrał. I jeszcze z tego Samsung cink cink cink, jeszcze zrobimy podróbeczkę no name'a. Więc tak też jest, też trzeba uważać. Więc to jest, wiadomo, no, ludzie na forach różne rzeczy piszą, ale prawda jest taka, że załóżmy, nie mam roweru elektrycznego. Nie lubię rowerów elektrycznych. No po prostu nie wiem, Kaczor ma rower elektryczny, cieszy się tym, ja nie mam, nie stać mnie, jestem zły. Ktoś napisze, jak oceniacie ten rower? Wchodzę, badziew kupiłem, po miesiącu czasu rozleciał się, koszty naprawy przerosły, wyrzuciłem na śmietnik. 4000 flec. Dziękuję, opinia jest, jest. Jest zweryfikowana? Nie. No ale ktoś w tym momencie, jak przeczyta taką opinię, daje do myślenia. Da się zweryfikować? Nie. Bo jakieś zdjęcia z internetu mogę sobie z zagranicznej strony wziąć, rzucić i... A tak naprawdę jak ludzie czytają opinię, to nie weryfikują tego na większą skalę. Jedyne osoby, które są godne zaufania, to są kurierzy, dostawcy żarcia. Bo oni tych rowerów naprawdę nie oszczędzają, elektryków. Katują je dość zdrowo. I jak czytam, że oni jeżdżą po 6, 7 tysięcy, 8 tysięcy i dopiero coś się zaczyna dziać, no to daje samo do myślenia, że ten rower wytrzymuje nawet 7 czy 8 tysięcy i wtedy dopiero trzeba jakąś konserwację silnika ogarnąć. Ale co ja tam mogę wiedzieć? Wyszłem do lasu, bryndzą wieje, nie ma nic. Idę się zaraz ogarniam. Sprawdzę, czy nie mam kleszczy, bo moja matula w ciągu miesiąca to chyba z 5 kleszczy złapała. Tylko latające kleszcze mnie atakują. Teraz to wiadomo, że to nie są latające kleszcze, ale ja sobie kiedyś ubzdurałem historię, tak jak większość Polaków, że to kleszcz wydupcył mszycę albo meszkę i tak powstał latający kleszcz. No, one gryzą. Ci, co gadają głupoty, że one nie gryzą, taki wał jak Polska cała. One gryzą, gryzą, doskonale gryzą. No, tylko one się tak nie wbijają jak zwykłe kleszcze, bo te co nie są delikatne. No, kurde. I mówią, że niby jak one latają, to gdzieś w pobliżu jest jelonek. Tak, jelonek. Dobra. Mam nadzieję, że vlogasek wam się spodobał. No niestety, wiadereczko puste. La policja. Będzie zdjęcie na miniaturę. Kurde, ale mi obłażą te latające kleszcze. Spadam do domu. Dbajcie o siebie i innych. Teraz będę leciał do Pirohita w poniedziałek. Potem lecimy do Triplexa, lecimy do Jorge. Więc w czwartek, chyba 24, jak coś będę w Policach. Jakby ktoś coś tego, to zapraszam. W piątek wracam po południu. Kurde, ale tego dziadostwa lata. No i w sobotę... Sraką wali. No i w sobotę lecimy do Kuśtyka na testy. Rakiero, nie rakiero, więc teraz wszystko mniej więcej będzie wlatywało w okresie od połowy sierpnia już do września. No i we wrześniu od groma prezentacji importerów jest, więc Jorge, SR Pyro, Zoom Boom i Triplex. No, to takie są. No i jeszcze jakieś urodziny Pirohita muszę Sebka nacabanić, żeby jakoś to fajnie z pompą zorganizował urodziny Pirohita. Bo to będą już, kurde, nie wiem, ósme? Chyba tak, ósma albo siódma już, kurde. Tracę rachubę czasu. Dobra, dbajcie o siebie i innych. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Zostawcie lajkacza. Możecie napisać ten komentarz. Nawet możecie kropkę napisać. Zwykle coś napiszę, tylko żeby troszeczkę te statystyki głupiego YouTube'a ruszyć, bo ostatnio ten YouTube mnie strasznie, strasznie mnie po prostu nie lubi za wolność swojego słowa. Pozdro, dbajcie o siebie i innych. Kolejny ten mało latający dziad. Na razie.